To, co dzieje się dzisiaj w Szczecinie, naprawdę porusza serce. Tysiące mężczyzn, ojców, synów, braci staje do wspólnej modlitwy. Z różańcem w ręku idą ulicami miasta, prosząc Maryję o pokój, siłę i wiarę. To jest widok, który daje nadzieję. Jako Fundacja Małych Stópek jesteśmy tu razem z nimi. Na naszym stoisku pod katedrą można zaopatrzyć się w bluzy i koszulki z wizerunkiem świętego Michała Archanioła. Są też materiały, które pokazują piękno życia już od pierwszych chwil, od poczęcia. Ale chcę wam powiedzieć też coś bardzo ważnego. Ci wojownicy Maryi, których dziś tutaj widzimy, są też patronami Domu Małych Stópek. Naszego domu w Syrkowicach, gdzie samotne kobiety w ciąży znajdują schronienie, wsparcie i miłość. To nie jest tylko marsz, to jest konkretna walka o życie, modlitwa i konkretne czyny. Dziękujemy, że jesteście z nami. Dzień dobry, szczęść Boże, z daleka.
Szczęść Boże. Szczęść Boże, z daleka, z Bydgoszczy.
Z Bydgoszczy, to kawałeczek, czy warto było?
Bardzo warto, zawsze warto dla Maryi.
Dla Maryi szliście, widziałem ogromne tłumy, mniej więcej ile osób tutaj z wami wędrowało?
Myślę, że z cztery pięć tysięcy.
cztery pięć tysięcy, tak to naprawdę tłumnie wyglądało. Odmawialiście różaniec, były śpiewy ku czci Maryi. Czy modlitwa, taka codzienna modlitwa, no, sprawia panu radość? Widzi pan te owoce codziennej modlitwy?
Jest to dla mnie ogromna radość, radość i ogromny ratunek przede wszystkim dla mnie, tak, i dla mojej rodziny.
Modlitwa w takich czasach dla niektórych wydaje się czczą gadaniną. Jak pan to by ocenił?
Modlitwa nigdy nie jest czczą gadaniną, ani w takich, ani w innych czasach, a ja sobie osobiście nie wyobrażam życia bez modlitwy.
Generalnie różaniec i Maryja dużo zmieniła w moim życiu i to się odbyło już zaraz trzy lata temu i to się zadziało w Licheniu, gdzie Maryja przyszła i zabrała to, co niszczyło gdzieś od środka i, i mnie jako człowieka, i e, jako, jako osobę, i jako, jako męża, jako ojca.
E, no i ten różaniec e, no trwa, trwa po dziś dzień. Łatwiej nie jest, e, ale gdyby nie ten różaniec, no to, e, to, to na pewno lżej by nie było.
Takie trochę inne pytanie, ale też myślę, że spójne. Widzimy często w naszych czasach bardzo mocny rozpad rodziny, bardzo duży hejt na wielodzietność. Jak to naprawić?
Ja myślę, że przede wszystkim właśnie modlitwa, to jest podstawa. Ja sam jestem ojcem, mam czwórkę dzieci i wiem, jak bardzo również należy zachęcać i rodzinę do modlitwy, do wspólnej modlitwy. Modlitwa przede wszystkim i nie, nie bać się, nie wstydzić, prosić Boga o właśnie o siłę, o wsparcie, żeby być dobrym mężem, dobrym ojcem i swoim świadectwem właśnie pokazywać to dobro, tą miłość, to prowadzenie jako głowa rodziny właśnie swojej rodziny. Tak bym to określił.
Modlitwa i świadectwo. Także tutaj widzimy przykład. Gratulacje czwórki dzieci i życzymy wielu łask Bożych.